W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Rafale, módl się za nami. Święty Rafale, napełniony łaską Bożą, módl się za nami. Święty Rafale, doskonały czcicielu Słowa Bożego, módl się za nami. Święty Rafale, postrachu szatanów, módl się za nami. Święty Rafale, niszczycielu występków, módl się za nami. Święty Rafale, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Święty Rafale, ucieczko nasza w każdym nieszczęściu, módl się za nami. Święty Rafale, przewodniku podróżujących, módl się za nami. Święty Rafale, pocieszycielu więzionych, módl się za nami. Święty Rafale, radości smutnych, módl się za nami. Święty Rafale, pełen gorliwości o zbawienie dusz, módl się za nami. Święty Rafale, którego imię oznacza Bóg uzdrawia, módl się za nami. Święty Rafale, miłośniku prostoty, módl się za nami. Święty Rafale, biczu demonów, módl się za nami. Święty Rafale, pomocy w czasie zarazy, głodu i wojny, módl się za nami. Święty Rafale, aniele pokoju i dobrobytu, módl się za nami. Święty Rafale, obdarzony łaską uzdrawiania, módl się za nami. Święty Rafale, pewny przewodniku na ścieżkach cnoty i świętości, módl się za nami. Święty Rafale, orędowniku wszystkich wzywających Twej pomocy, módl się za nami. Święty Rafale, który byłeś przewodnikiem i pociechą Tobiasza w jego wędrówce, módl się za nami. Święty Rafale, nasz orędowniku, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Rafale, do Pana Boga naszego, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Panie Jezu Chryste, za przyczyną świętego Archanioła Rafała udziel nam łaski unikania grzechów i chroń w każdej dobrej pracy, aż dojdziemy do niebieskiej Ojczyzny, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Za przyczyną świętego Rafała Archanioła niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?